Kolejorz, my chcemy gola, my chcemy gola, kolejorz, my chcemy gola, my chcemy gola, kolejorz, my chcemy gola.
Dzisiaj na stadionie jest 40 391 osób.
Zapierdalać, zapierdalać, zapierdalać.
Siema, witajcie, a my dzisiaj remisujemy z Cracovią 0-0. No jest to bardzo rozczarowujący wynik, bo wiadomo, że potknęła się Jagiellonia, Śląsk tak samo się potknął, była świetna okazja, żeby zminimalizować tę różnicę do 2 punktów. Jednak no, stało się to, co mogliśmy się spodziewać, ponieważ te ostatnie mecze w wykonaniu Kolejorza nie wyglądały za pięknie. Szczęśliwy remis z ŁKS-em, przegrana z Puszczą Niepołomice, no a dzisiaj 0-0 z Cracovią. Oglądałem mecz od 20 minuty, ale myślę, że tam większej tutaj różnicy to nie robi. W pierwszej połowie nieco ta gra była wyrównana, było widać, że Cracovia coś próbowała strzelić, ale ogólnie oczywiście Cracovia taki miała plan, żeby mecz po prostu zremisować, żeby mieć taką pewniejszą pozycję w lidze, żeby nie spaść po prostu z ligi. Chcieli zremisować, zremisowali. Nie był to jakiś dramatyczny mecz w wykonaniu Kolejorza, po prostu Cracovia się broniła non-stop, zwłaszcza w drugiej połowie, no to już nie miała żadnych okazji w ogóle. No i tak się skończyło, że było 0-0, ale 0-0 być nie powinno, ponieważ Balua miał świetną sytuację, ale jak to Balua, no nie postarał się w tej sytuacji i kompletnie zmarnował tą świetną okazję, żeby sfinalizować akcję. No i ostatecznie skończyło się bez bramki. Dziś 40 tysięcy kiboli na trybunach, także była całkiem fajna atmosfera, aczkolwiek nie było czuć tego, żeby tu jakieś wielkie tłumy były, mimo że stadion cały zapełniony. No i czekamy co dalej. No i pamiętajcie, znajdziecie też więcej lechowych filmów na moim kanale. Pamiętajcie o subskrypcji, a my widzimy się w kolejnym meczu i miejmy nadzieję, że jakoś ta gra się poprawi, choć cudów nie ma się co spodziewać, ale różne rzeczy się w futbolu dzieją i może uda nam się jeszcze zdobyć majstra, kto wie. Także my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!